I niemal jedna cała beczka, jeden cały zbiornik pusty. Tankuję sobie już, może dzisiaj wieczorem jeszcze wyjadę od razu w pszenicę. Rzut rozleję po jakieś siedemdziesiąt osiemdziesiąt kilogramów, zobaczę jak mi to tam wyjdzie. I mówię, z tego sobie opróżnię, to też będę wiedział, ile mam w opryskiwaczu. No i tutaj wiadomo, on jest praktycznie pełen, czyli te dwadzieścia dwa tysiące litrów będą na pewno. Także będę wiedział dokładnie, ile mam w opryskiwaczu, ile mam tutaj i sobie to wszystko przeliczę, podzielę, zobaczę, jakie dawki będą mi wychodziły. I, i w sumie tyle. Może na rzepaku trochę za dużo dałem tego azotu, sam nie wiem, kurczę, różnie, różnie już mówię, ja już mam też różne myśli, bo chciałem tak naprawdę uciąć o te dwadzieścia trzydzieści kilogramów, ale no po tym, co, co pokazały te wyniki glebowe, no to doszedłem do wniosku, że tu już nie ma co ucinać. I no i wyszło tam po sto sześćdziesiąt parę kilogramów azotu w czystym składniku. No jak widzicie, ciągnik upaćkany, więc dlatego chciałbym od razu za jednym zamachem jeszcze <clears throat> jutro rozlać, może pojutrze dokończyć, wtedy ciągnik do umycia, wszystko gdzieś tam opryskiwać do podmalowania, wiadomo, zawsze gdzieś się o, o belk, belką zahaczy, o słupy, o coś tam takiego i zawsze trzeba troszeczkę podmalować. O, także yy, no i to w sumie będzie tyle. No i szybki wjazd w pszenicę, dwieście litrów na hektar, R S M S również, tutaj na tej działce Banatus po rzepaku. Kurczę, mokro jest. No już wjechałem, to tutaj skończę. Natomiast, nie wiem, chciałem jeszcze na jedno pole pojechać. Chyba sobie odpuszczę ten temat. No nie wiem jeszcze, bo tak chciałem chociażby sobie tutaj dwie działki strzelić. No i wtedy zostałyby mi pola po kukurydzy i te dalej, że tak powiem, od, o, w dalszej odległości od gospodarstwa. Przede wszystkim te po kukurydzy chciałbym zrobić, gdy pojawi się jakiś przymrozek. Stąd właśnie taka decyzja, żebym sobie najpierw tutaj to pole zrobił. Ogólnie idzie dobrze, na zakrętach jest, jest problem, jak opryskiwacz, że tak powiem, ścina tą ścieżkę, po której jedzie ciągnik, nadchodzi, czy tam zachodzi. No to jak jest mokro, to wtedy jest takie, wiecie, przeciąganie liny, nie? Takie, kurcze, na siłę musimy pchać. No i w jednym miejscu, no powiem szczerze, dużo nie brakowało, że stanąłbym ciągnikiem i bym się zakopał. No i tutaj powiem wam, że w tym aspekcie wydaje mi się, że skrętna oś by robiła robotę. Wtedy by opryskiwacz podążał bardziej za ciągnikiem, o, a teraz tak, tak jak w tym wypadku, że tak powiem, ścina się ta droga i no i wtedy jak jest mokro, to ten opryskiwacz idzie własnym, własną, własną ścieżką i zupełnie inne, inny ślad robi, nowe kolejny, że tak powiem. No i wtedy jest problem, żeby go wyciągnąć.
No ale no mimo wszystko idzie, idzie okej, no. Idzie okej, tyle że jest mokro, klei się do kół. Stąd też właśnie ja zawsze wolę rozlewać, gdy jest przymrozek, a nie tak kurczę poczekać nie wiadomo na co i niby jest dobrze, niby się ciągnik nie kopie, tutaj gdzie nie ma wody, ale i tak cały czas czuję, że, że on wpada w poślizg. To, to nie jest, to nie jest robota. Teraz wyjadę na, na drogę, e, będę musiał jechać poboczem, żeby błota nie rozrzucać. Tutaj nas, mamy drogę dosyć szeroką, więc śmiało ciągnik mi wejdzie praktycznie na pobocze i będę mógł prawie że poboczem jechać, e, więc będę jechał też pomału, żeby błota nie wyrzucić. E, no ale gdyby to była droga asfaltowa, to już byłby problem i to takie... A, nie, nie, to, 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 to bez sensu jest, to jest po prostu bez sensu. No a tutaj zasiany banatus, nie wiem, mówiłem czy nie mówiłem. To będzie łącznie jakieś, nie wiem, sześćdziesiąt sześć kilogramów azotu. Pamiętajcie, że to jest R S M S, więc to jest więcej form wolniej działających, także tutaj jakby nie ma mowy o tym, że nie wiem, dokrzewimy go jeszcze. No i z jednej strony to jest plus, a z drugiej strony te pszenice po kukurydzy trzeba będzie gonić dużymi dawkami, takimi startowymi, aczkolwiek tutaj szału też nie będzie, ponieważ mam e, mocznik i R S M S tylko i także no nie wiem, jak to dokrzewienie przyjdzie, może trzeba będzie chemicznie, chociaż dzisiaj byłem na polu chemicznie w sensie jakimś trinexapakiem, czy, e, czy po prostu klasycznym C C C, o tu jest tak mokro, tu może być problem, o, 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 o. No to, to jest to, o czym mówiłem przed chwilą, zobaczcie. Opryskiwacz robi swoje ślady i zaraz kurde ciągnik mi stanie. Dawaj, dawaj, kurna ru... No zaraz, zaraz będziesz w domu. Mniej troszeczkę gazu. No dawaj. Niech cię cholera. Kurde, jeszcze kawałek. Aj, dupa tam. Można by powiedzieć, że piękny poranek. Szkoda, że nie tak mroźny jak wczoraj. Wylewam drugą beczkę R S M u. Kolejne pole i dzisiaj to już chyba będzie koniec. Co prawda mróz jeszcze trzyma, widzicie po kołach ciągnika, przynajmniej poprzednich, że, że się nie klei. Natomiast no, opryskiwacz jest upaćkany po poprzednim polu, no i po takich miejscach, w których jednak troszkę woda stoi, jest, jest, no mróz jest za mały, mamy minus jeden stopień, więc to nie jest żaden mróz. Widać, że za opryskiwaczem nie ma żadnych kolejn, więc w miejscach, gdzie jest w miarę okej, to jest dobrze, ale no niestety są miejsca, gdzie jest mokro, tam na tamtej górce to dosłownie tak w poprzek mi ciągnik stawało, stawał. No ale udało się wjechać, niestety kolejne zrobiłem również. Tutaj pszenica po kukurydzy to jest pszenica siana jako ostatnia i tak naprawdę w najgorszych warunkach to jest siew z końca listopada, znaczy końca, w sensie, że tam było coś po dwudziestym, jakoś tak mi się wydaje, mi się wydaje. Dwie odmiany z tej strony, tutaj będzie, jak dobrze pamiętam, Reform, z tej strony Provision.
Ogólnie Reform wiele osób mi polecało, w sumie jedną i drugą, ale jakby tutaj dominował Reform właśnie, żeby w tych siewach po kukurydzy. I ogólnie bardzo dużo osób mówiło, że Reform w takich tradycyjnych siewach optymalnych bardzo fajnie plonuje. Trzeba właśnie kamienie pozbierać. O, poszedł, dało się. No więc decyzja taka, że próbuję, próbuję tej odmiany. Chociaż tak jak mówię, no siew niestety, gdzie to jest ścieżka? Tutaj. Siew niestety był w warunkach, no złych, po prostu złych, więc no niestety, no chciałbym go postawić jakoś, e, dobra, tak będzie widoczny. Nie były to warunki optymalne, więc tutaj myślę, że na jakieś super plony też nie ma co liczyć, natomiast no i też w ogóle warunki były, znaczy tak, raz, że termin właśnie był późny, to do tego jeszcze warunki były źle, złe, tak jak w zeszłym roku już siałem to wszystko na mokro, no nie było to zbyt fajne. Natomiast pszenica ma jeden, dwa liście, wygląda, ona, ona praktycznie tu, to, to pole było praktycznie łyse jesienią i w sumie wchodziło w zimę praktycznie bez wschodów. Natomiast no teraz mówię, jest jeden liść, tutaj wychodzi drugi, więc niech się trochę temperatura poprawi i powinno być dobrze, powinno być dobrze, to też jest pojęcie względne, no coś tam z tego będzie, zobaczymy co. No minus jest taki, że nie mam, nie mam nawozu, który by dokrzewił te, te rośliny mocno, ponieważ to jak wiecie, tutaj leję teraz R S M S dwieście litrów, co daje chyba sto sześćdziesiąt, nie, jakie sto sześćdziesiąt? dwieście litrów, czyli sześćdziesiąt kilka <coughs> kilogramów w czystym składniku. <coughs> Ojej, o, co to jest? W domu mamy szpital, kurde, dzieciaki gorączki, gorączki mają. <coughs> O świecie. O, o kurde, co jest? Aż mi w gardle zaschło. Dzieciaki mają gorączkę. Grzesiu miał wczoraj e, czterdzieści prawie jeden stopni gorączki. Kurde. Biedne te dzieciaki, jak już człowiek tak patrzy, to aż, aż serce się kraje. No i właśnie nie mam, nie mam żadnego takiego, no nie mam saletry, no co tu dużo mówić, nie mam saletry, żeby dać i żeby pogonić te rośliny, dlatego ja już chyba wspominałem o tym, że będę musiał Tak, zresztą zobaczymy, no nie wiem, jak będzie dobra pogoda, może one same jakoś tam się będą fajnie krzywiły. To wszystko zależy właśnie od, od pogody, jaka będzie. Teraz mają być jakieś tam znowuż przymrozki, ochłodzenia, dlatego no chciałbym też ten nawóz po przymrozku rozsiać, tym bardziej, że też trzeba wziąć pod uwagę, że no tutaj będzie planowany siew w striptillu. Najchętniej bym w ogóle ścierniska nie ruszał, tak jak w zeszłym roku, więc no dobrze, gdyby tych kolejn było jak najmniej na polu. Mm, więc no zakładam, że, że właśnie nawóz musi być zaaplikowany, gdy ta pogoda jest jak najbardziej optymalna, czyli gdy jest po prostu przymrozek i nie robimy kolejn. No niestety te górki są gliniaste i o ile to nie jest jakieś pole podmokłe, o tyle no pod te górki, żeby się wdrapać, no to potrzebna jest po prostu przyczepność, a jak nie ma mrozu, a jesienią te ścieżki nie były w żaden sposób przejechane, no to... A tu zobaczcie, można zobaczyć różnicę terenu, jak jest zacienione, prawda? Te górki. E, także zobaczymy, co tam nam pokaże przyszłość. Nie wykluczam jakiegoś chemicznego rozkrzewienia, natomiast tutaj za jakby taką, nie wiem, radą, czy, czy podpowiedzią kolegi, czy sugestią, e, też troszeczkę kiedyś uważałem, że to chemiczne rozkrzewienie jest spoko, a, a on mi powiedział, znaczy no, on mi powiedział, tak sobie dyskutowaliśmy, że no właśnie, rozkrzewienie przez azot to jest rozkrzewienie z luksusu, bo po prostu rośliny mają dużo azotu szybko działającego i, i ten, dzięki temu mogą pójść w kolejne rozkrzewienie, a rozkrzewienie chemiczne to jest e, rozkrzewienie wynikające ze stresu, czyli my w sposób sztuczny blokujemy wzrost tego pędu głównego, tego, tego pierwszego, hamujemy go i przez to roślina puszcza pędy boczne. O, całkiem niegłupio się tu da wjechać. E, pamiętam, kiedyś dyskutowaliśmy, ja mówię, no ale co z tego, skoro, skoro wiosną rośliny się rozkrzewiły, e, no tylko nie było wody, e, i, i, bo, znaczy, bo ja mówiłem, że roz, zaaplikowałem właśnie antywylegacz i, i rozkrzewiłem rośliny. A on mówi, no ale czy te rośliny nie odrzuciły właśnie później źdźbeł? No ja mówię, no odrzuciły, bo była susza. No i właśnie on wtedy mówił, to tak samo jakbyś sobie zimą w majtki nasikał. Z początku jest ciepło, a później znowu zimno. No i, i właśnie to jakby w nawiązaniu do tego, że to jest właśnie takie sztuczne, chemiczne rozkrzewienie, które z jednej strony e, wodę wypompowałem z piwnicy, dlatego tam rura, rura leży, bo niestety w piwnicy woda się znalazła. Odwodnienie mamy zrobione, tylko nie mamy podłączonego spływu. E, no właśnie, i to właśnie tak mniej więcej samo działo, działa. Niby mamy, mamy efekt taki, że widzimy, że rośliny się rozkrzewiają, tylko że z tych rozkrzewień nic nie wynika. One są że tak powiem, najczęściej, może, może nie najczęściej, ale one są najbardziej wtedy, te rozkrzewienia, e, jak to powiedzieć, najbardziej, ojej, jaś, narażone na negatywne jakieś tam działanie suszy, a gdy jakby roślina w sposób naturalny się rozkrzewia, to wtedy ona y, ma te rozkrzewienia takie, że tak powiem, bardziej odporne. Tutaj właśnie to jest pole takie popieprzone, że e, muszę raz z tej strony pojechać kawałek, raz z tej strony kawałek, tak kurczę, ni w tyłek, ni w oko. Nie wiadomo, tu mam właśnie taką jedną ścieżkę, która, którą część robię z tamtej strony, a potem muszę się wrócić tu. No i niestety muszę dwa razy jakby po tym samym przejechać. No ale co zrobisz? Nic nie, nic, nic nie zrobię. No i także tam sobie kawałeczek kolejny zrobiłem, a nie widać. O, ale ogólnie jest okej. Zresztą widzieliście, pod górkę ciągnik wjechał bez problemu. Także jest git.